To jest program Nasza Lubuska Polityka, Katarzyna Kozińska. Witam Państwa serdecznie, a z nami w studiu są już nasi dzisiejsi goście, a są nimi Elżbieta Płonka, była posłanka Prawa i Sprawiedliwości, ale także była wicemarszałkini województwa lubuskiego, obecnie najprawdopodobniej kandydatka do Sejmiku Województwa.
No jeszcze nie mamy potwierdzonych list w sensie rejestracji, tak, ale
Ale o tym się mówi i na tej wstępnej liście pani jest.
tak.
Dzień dobry. Mirosław Marcinkiewicz, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Lubuskiego, Platforma Obywatelska, także kandydat do Sejmiku.
Dzień dobry.
Czekamy na oficjalne ogłoszenie list. To niebawem nastąpi.
To jaka będzie, jaka już jest ta kampania do Sejmiku, do regionu województwa lubuskiego, Państwa zdaniem, i jak wygląda przygotowanie właśnie partii do tych wyborów, bo czasu niewiele.
No nie jest ona jeszcze intensywna, to fakt, dlatego że nie mamy jeszcze oficjalnych wszystkich dokumentów, które uruchamiają kampanię w sensie kandydatów, bo to kandydaci będą prowadzić tę kampanię w imieniu swoich ugrupowań. Jaka jest ta kampania? No na pewno trudna w obliczu tego, co się dzieje w Europie generalnie, i protestu rolników, i wojny na Ukrainie, i nawet decyzji politycznych w Europie i w świecie. Mówimy tu o Stanach Zjednoczonych, bo wybory też takie ważne wybory, bo polityczne decyzje narodów, społeczeństw, państw się zmieniają. I jak widać po naszych ostatnich wyborach też. Myślę, że tutaj będziemy przede wszystkim mówić o tym, co możemy zrobić dobrego dla województwa, co jeszcze trzeba zrobić, żeby społeczeństwu pomóc po prostu, żeby funkcjonowało zadowolone. No z tym zadowoleniem to jest różnie, ale na pewno musimy myśleć o tym, żeby nie ubywało nam mieszkańców, to raz.
O celach zaraz, bo to myślę, że będzie kolejny temat tej dzisiejszej dyskusji. Przygotowanie w Platformie Obywatelskiej, już wszystkie, czy wszystkie karty są na stole?
Właściwie wszystko jest przygotowane. Taki okres przed wyborami, koniec kadencji obecnego sejmiku, to też taki czas podsumowań. I takie coś robimy. Myślę, w czasie kampanii będziemy o tym mówić, bo to był nie najgorszy czas dla lubuskiego, dla naszego województwa. No, moglibyśmy dużo mówić, na ile nam przeszkadzał poprzedni rząd, ale wiele rzeczy
A na ile pomagał?
Jak to wygląda w partii na dzisiaj?
udało się zrobić.
Na razie o tej kondycji, o tę kondycję chciałam zapytać. Czy dzisiaj na falach, nie wiem, tych pomyślnych sondaży no, nabraliście takiej pewności siebie?
To znaczy, trzeba być pokornym wobec wyborców. My chcemy mówić o tym, co zrobiliśmy, bo wbrew pozorom tego jest mnóstwo, również tutaj dla północy. Ja jestem generalnie zadowolony z tego wszystkiego, co osiągnęliśmy i oczywiście stawiać sobie pewne cele dalsze. I w kontekście KPO, które jak słyszymy będzie uruchomione, oraz funduszy strukturalnych, to są kolejne przeogromne pieniądze do wydania, mądrego wydania dla nas wszystkich.
Czy macie już dzisiaj takich żelazne, że tak powiem, zamknięte listy i już wiecie, z czym do sejmiku? I z kim?
No, wolałbym, żeby to ogłosiły władze regionalne, od tego są, proszę od tego mnie nie wymagać. Tak, listy są przygotowane, zamknięte. Kończymy zbieranie podpisów, które też są wymagane do rejestracji. Przyszły tydzień to pewnie ten czas, kiedy wszystko już będzie jasne.
Zapytałam pana przewodniczącego o sondaże. To samo pytanie kieruję do pani. One na razie dają dużą przewagę Koalicji Obywatelskiej, Platformie Obywatelskiej, także w wyborach samorządowych. Pani zdaniem, czy to ma szansę przełożyć się na wybory samorządowe właśnie?
My jako partia Prawo i Sprawiedliwość na pewno będziemy starać się uzyskać dobry efekt w wyborach. To, że województwo lubuskie, samorząd województwa lubuskiego miał dobre lata ostatnie, to też jest nasza wspólna praca, czyli rządu Zjednoczonej Prawicy, wsparcie dla samorządów, dużo inwestycji, dużo pieniędzy i myślę, że tutaj nie będziemy się o to kłócić, że to były wspólnymi siłami. Zrealizował wiele rzeczy samorząd, wiele pieniędzy popłynęło ze strony rządu. Będziemy myśleć o tym, co jest sensowne dalej, żeby kontynuować, a gdzie należy.
Nie martwią panią te sondaże przedwyborcze?
Myślę, że jesteśmy w takiej samej sytuacji, jak była przed 5 już laty, tak? Jeśli chodzi rok 2018 samorząd był wybierany. Nie martwi mnie, myślę, że jesteśmy w stanie obronić swoją pozycję w województwie. Absolutnie. Wiemy, że tu rządzi koalicja Platforma.
Skutecznie.
A ostatnio kolejne, słyszeliśmy w sondażach o kolejnych mandatach, które miały być przejść.
No więc będziemy starać się zmniejszyć skuteczność koalicji rządzącej obecnie.
Nawet słyszeliśmy ostatnio o sondażach kolejnych, które znów nie są jakby pochlebne w kierunku Prawa i Sprawiedliwości, oddają mandaty Koalicji Obywatelskiej. To będą trudniejsze dla państwa wybory niż te w 2018 roku.
Myślę, że nie, bo daliśmy tutaj duże wsparcie samorządom, mimo wszystko, chociaż to różnie wygląda, jak to same samorządy to oceniają, ale nie będzie to trudniejsze, myślę, że będzie łatwiejsze dla naszego ugrupowania.
To jakie priorytety według Prawa i Sprawiedliwości, z jakimi hasłami na sztandarach pójdziecie do sejmiku?
Na pewno mała ojczyzna to jest ojczyzna ta, która jest najbliżej każdego i należy o nią zadbać, a taką ojczyzną małą jest właśnie Lubuskie. I dla każdego mieszkańca Polski, oprócz tego, że Polska jest jedna, że Polska jest nasza wspólna, to lokalne ojczyzny są jeszcze bliżej i są bardzo ważne. Także myślę, że tutaj nie będzie zbyt dużych różnic między oceną, co zrobić dla lokalnej ojczyzny, ale mamy duże atuty, bośmy jak nigdy dotąd wsparli samorządy finansowo, inwestycyjnie i to się dzieje. No, najtrudniejsze rzeczy to są na pewno duże projekty albo też inwestorzy, którzy przybywają do województwa, ale mamy strefę i w tej strefie też się dużo dzieje. Myślę, że tylko na mniejsze argumenty będziemy się mogli spierać, na to, czy sensownie były wydawane pieniądze, czy wydatki były właściwe i czy inwestycje są właściwe. Natomiast finansowanie może być zagrożone samorządów tym razem, ponieważ nie wygląda to zbyt optymistycznie centralnie. Także tu bym się trochę obawiała, czy uda się zrealizować budżet województwa zaplanowany na 2004.
A co ma Pani na myśli?
Myślę o podatkach. Mimo wszystko o udziale w CIT-cie.
No ma być większy udział samorządów w podatkach.
No ma być, ale to się zmienić może nawet trochę na niekorzyść ze względu na sytuację, w jakiej musimy dużo centralnie na obronność wydawać.
To się zmieni.
A my tu nie mamy takich przedsiębiorstw, które by pracowały dla obronności w sposób dający zyski dla regionu, więc może być z tym problem.
Jakie priorytety Koalicja Obywatelska?
Nie jest tak źle. Po pierwsze, jedną rzecz chciałbym tutaj zdementować. Zapowiedzi rządu, zapowiedzi pana premiera Tuska mówią o tym, że sytuacja finansowania samorządów zostanie uporządkowana. Niestety PiS trochę zniszczył źródła dofinansowania dla samorządów, tych wpływów, które bezpośrednio się pojawiają. W tym roku nasz samorząd ma dochody większe o 3% niż w roku ubiegłym. Dochody. Chociaż inflacja była blisko 20%, no bo patrzmy na ubiegły rok.
Zaplanowane.
Więc tak, ten nowy ład pisowski spowodował spadek realnych dochodów. Ale teraz do rzeczy.
To nieprawda, bośmy dokładali samorządom
Ad vocem?
To są liczby, więc z liczbami trudno jest dyskutować.
przez cały czas.
Ale teraz co dalej, co do przodu?
To liczby konkretne.
Na co środki? Przede wszystkim gospodarka niskoemisyjna.
Środki, które do tej pory były na to
No to rolnicy teraz protestują.
Nie o tym mówię.
Teraz sprawy regionalne
Mówię o przemyśle, myślę o właśnie niskoemisyjnej, w nowe linie produkcyjne. Takie jest zapotrzebowanie przedsiębiorców. Transport, zdrowie, szkolnictwo, bo musimy cały czas inwestować. To są pieniądze, które tak z KPO, jak i z funduszy strukturalnych będą trafiały tutaj do naszego województwa. Pewne projekty są już przygotowane, ale oczywiście, szczególnie jeżeli chodzi o zaplanowane środki na KPO, trzeba to będzie teraz błyskawicznie nowelizować z uwagi na to, iż PiS nie potrafił tych środków ściągnąć do Polski. Mamy zapóźnienia, no dwuletnie, to trzeba delikatnie powiedzieć. I w tej chwili KPO, które trzeba zrealizować do 2026 roku, no trzeba wybrać takie projekty, które będziemy w stanie zrobić, ale chociażby szpitale, termomodernizacja, wyposażenie. Tu są potrzeby przeogromne, tak żebyśmy nie narzekajmy na to, co zostało zrobione w ostatnich latach, na przykład w szpitalu w Gorzowie, od radioterapii, chemioterapii, bank komórek macierzystych, tam głowica endoskopowa poszerzająca możliwości badań, Da Vinci,
No byłoby to nieuczciwe.
do meritum.
ale tu szczególnie jeżeli chodzi o infrastrukturę, to są duże potrzeby.
Ogromne wsparcie rządowe.
Tam jest potrzebna ogromna termomodernizacja, tak jak w wielu innych szpitalach w naszym województwie.
Czyli zdecydowanie służba zdrowia jako jeden z priorytetów. Muszę się pani dać odnieść do tego zarzutu dotyczącego Krajowego Planu Odbudowy.
Więc chcę się odnieść, że zablokowaliśmy. Nie, to jest nieprawda. To centralnie wasz rząd
Inne państwa wydają te pieniądze.
zablokowaliście, dopóki rząd nie zostanie zmieniony. I taka jest prawda.
Ale kto w to uwierzy?
No kto w to uwierzy? My wierzymy i musimy przekonać społeczeństwo.
Spiskowe teorie.
Oj nie, no przecież mamy dowody w wypowiedziach polityków Unii Europejskiej, samej pani von der Leyen.
Trzeba przestrzegać prawa europejskiego.
A jakie jest prawo w tej chwili?
Ale
Nie jesteśmy plamką na
Już nie dyskutujmy o
pani poseł,
świecie.
prawie.
dzisiaj mamy fakty. Krajowy Plan Odbudowy z bardzo dużym opóźnieniem te środki trafiają do Polski.
To jest oszukiwanie społeczeństwa.
Teraz pytanie, jak je wykorzystać, żeby środków nie zwracać, żeby zdążyć z terminami. Czyli państwa partia nie bije się w piersi, że te opóźnienia nastąpiły.
I tu się nie bijemy się w piersi, pani Von der Leyen wielokrotnie, nawet jak była w obecności u pana prezydenta, obiecywała, że wszystko jest okej, a potem oczywiście na forum Unii Europejskiej i Parlamentu Europejskiego Europejska Partia Ludowa rękoma Platformy robiła w poprzek.
Pan prezydent nie spełnił uzgodnień. No proszę, tu Unia Europejska to są poważni ludzie.
To, co w tej chwili robicie jako rząd z wymiarem sprawiedliwości, to jest rympał total.
Jaki
A
Rympał total.
rympał?
pani poseł, przepraszam, ale co państwo zrobili z wymiarem sprawiedliwości?
Jaki rympał?
To również jest pytanie, co z Sądem Najwyższym, co z Trybunałem Konstytucyjnym, z zabetonowanymi instytucjami, które dzisiaj
Ależ nie, no przecież zgodnie z ustawami przecież też mogą to robić.
niczego nie można zrobić ustawą tak naprawdę. Tu się muszę nie zgodzić, bo dziś tak naprawdę wszystko, ale dzisiaj państwo stworzyli takie mechanizmy, że ustawami zgodnie z prawem nie można nic zrobić.
No, mają większość. Mają większość. A jaki mechanizm pani redaktor utworzył, oddając władzę 8 lat temu rząd Donalda Tuska? Nieprawnie wybrał posłów, wybrał sędziów do KRS-u, tak? I dlatego potem oni...
Z nieprawności się wycofał, a to państwo powołaliście
Schodzimy do...
Państwo...
dublerów w miejsce
Proszę państwa,
Nie, państwo w tej chwili powołujecie politycznych sędziów na polityczne stanowiska w
prawidłowo wybranych posłów. W konkursach
mieszkańcom Gorzowianom, Lubuszanom należą się, proszę państwa, informacje o tym, co dla regionu, co dla Gorzowa w tej najbliższej kadencji.
wymiarze sprawiedliwości. Żadne konkursy nie funkcjonują.
W związku z tym pytam panią poseł o te środki z Krajowego Planu Odbudowy. Czy państwo w tej najbliższej kadencji, nawet jak te środki wpłyną, to będziecie działać, żeby one były też jak najszybciej i jak najlepiej rozliczone?
Ależ oczywiście, dlatego że wszystko, co będziemy robić jako radni, nie możemy robić sobie wbrew woli i potrzebom mieszkańców. Dlatego będziemy oczywiście.
Jakie priorytety, jak pani ocenia?
Ale musimy ocenić, jakie są te potrzeby i najpilniejsze, niezbędne i dające efekt dodany w końcowym efekcie.
Mhm. Z czym przyjdzie się mierzyć samorządowi województwa w najbliższych kilku latach?
Myślę, że zadłużenie samorządu województwa jest duże. Deficyt w tej chwili też jest spory, przekracza
nie przekracza żadnych norm.
50. Norm jeszcze nie przekracza, ale jest wysoki.
Nie przekracza.
Gdyby to zadłużenie spłacać, a nie wiem, chyba nie spłaca w tej chwili samorząd kredytów, to mamy zadłużenie do roku 2040, o ile dobrze wiem z tych doniesień medialnych.
Spłacamy. Jest w porządku z budżetem.
No nie jest to dobrze, województwo jest małe, nie ma aż tak wiele dochodów własnych, a w związku z tym może być trudno, więc musimy się naprawdę przyjrzeć wszystkim planom, które zostały zapisane i będziemy krytykować te, które są nierealne, które są zbędne, a pójść w kierunku, ponieważ czasy są wymagające przed nami, ze względu na sytuację, w jakiej Polska się w ogóle znajduje, a my także jako region, element całego naszego politycznego układu w Polsce i państwowości. No musimy myśleć realnie, więc nie wiem, czy koniecznie będziemy budować, jakbyśmy mieli tę możliwość, nowe budynki dla siedziby zarządu i pracowników samorządu województwa, bo może warto jednak robić rzeczy, które są niezbędne w inwestycjach faktycznie.
Czy dzisiaj mamy takie dane, które dotyczą tego, że nam się miasta, region wyludnia, tak? Czy dzisiaj musimy walczyć o każdego młodego, żeby go zatrzymać w województwie lubuskim?
Tak, to jest problem.
Z drugiej strony mamy też wykluczenie komunikacyjne. To są fakty.
Właśnie chciałem...
To
Tak, tak.
Znaczy, panie redaktor, właśnie możemy mówić o tych rzeczach fajnych, które się już dzisiaj dzieją.
nie musimy...
Mam na myśli chociażby Centrum Usług Wspólnych, które tu w Gorzowie jest zbudowane. To jest inwestycja blisko 70 milionów złotych, rewitalizacja budynku, ale wyposażenie, potężna chmura, aplikacje, które będą wykorzystywały i szpitale, i szkoły, i geodezja, i przeróżne rzeczy.
No tak, a niektórzy powiedzą, co z tego, jak do Gorzowa dojechać nie można, ani z niego odjechać.
Właśnie, i to chciałem powiedzieć. Tak, przyznaję, że to jest to, co jest no, tą piętą achillesową. To jest tym wielkim problemem tu na północy.
Transport absolutnie numer jeden.
Przy czym zauważmy taką rzecz i proszę Państwa, ja to wyraźnie mówię. Podpisaliśmy jako województwo umowę. Przeznaczamy na to ogromne środki. W roku ubiegłym to było 125 milionów dla samego Polregio. W tym roku to już jest blisko 140 milionów na obsługę i niestety Polregio to jest firma zarządzana, no mówmy sobie prawdę, przez PiS, która się całkowicie, na to czekamy, bo
No teraz pewnie wymieni się zarząd Polregio.
Tego dotyczą rozmowy zarządu województwa z wiceministrem infrastruktury?
ta firma nie jest. Oczywiście w ubiegłym tygodniu pan marszałek był właśnie na rozmowach z wiceministrem transportu w zakresie kolei.
Czy zmiany zarządu zmniejszą opóźnienia albo
To
No nie,
usuną je?
znaczy tak, w tej...
tabor jest potrzebny.
Nie, spokojnie.
Jechałam takim taborem sprzed 30 lat w Polregio
Momencik. Momencik. W województwie było do tej pory 23 takie pojazdy, z tego 3 elektryczne.
z Krzyża do Gorzowa.
W tej chwili za 73 miliony Zostały dokupione kolejne dwa hybrydowe, bo potrzebujemy, bo tu jest większość tych linii spalinowych. Tylko co z tego, jak Polregio sobie z tym nie radzi i połowa tego taboru stoi i czeka na remonty, bo Polregio nie potrafi realizować umowy, która z województwem...
A Polregio mówi co innego, bo z nimi rozmawiałam jeszcze jako poseł.
Co mówi? Ale nie musi mówić, to proszę zajrzeć, że nawet to się nazywa Inspekcja Transportu Kolejowego. Mogę pani pismo pokazać. Przyznaję, że Polregio źle działa, że nie realizuje prawidłowo umowy.
Czyli to będzie, wiecie Państwo,
Temat jest
To jest do
to
złożony, tak
rozwiązania
w związku z tym to będzie jeden z tematów, który przyjdzie Wam,
jak mówił Polregio, temat jest złożony.
główny.
czy problem,
Pierwszy,
Tak,
który
najtrudniejszy
bo to dotyczy
trzeba
i
wszystkich.
będzie zrealizować,
najważniejszy.
Nie może być takiego wykluczenia komunikacyjnego, ja to przyznaję.
rozwiązać, tak?
To jest główne siły.
To nie jest wykluczenie komunikacyjne, bo wykluczenie to jest brak możliwości połączenia. Nie nazywajmy wykluczeniem.
A co to jest, kiedy Polregio nie podjeżdża, nie
To jest
Pani poseł,
robi przewozu?
defekt. Ja jestem świadkiem, bo ja kursuję często między Krzyżem, Gorzowem, Warszawą, Poznaniem.
pani poseł? To taką puentę, proszę.
Puenta taka, na pewno województwo wymaga wsparcia w najważniejszej właśnie rzeczy, żeby wszyscy mogli poruszać się transportem możliwie publicznym, a ten transport publiczny jest bardzo złożony i wymagający finansowo, bo też jakbyśmy chcieli poprawić tory kolejowe, to też jest to ogromna inwestycja.
Ale to jest rola państwa.
No jest to rola państwa, ale samorząd województwa zaplanował bodajże połączenie z Międzychodem, że będzie bardzo wspierał i nie wiem, czy na tym etapie ten kierunek.
Tylko i wyłącznie. Już 15% na to wydaliśmy, na prace
No więc
Linia 363, tak.
przygotowawcze, więc robimy wszystko. Zapewniam państwa, że to jest jeden z priorytetów. Tak, w tym roku musimy to rozwiązać, szczególnie linia 203 musi funkcjonować, bo ona służy nam wszystkim.
transport jest priorytetem.
Czyli to będzie droga do połączenia tych waśni, połączenia kolejowe.
Z przyjemnością zrobimy.
Czy
Współpracować w tym zakresie na pewno będziemy, ponieważ to jest niezbędne dla mieszkańca. Nasza rola jest taka.
Oczekujemy, żeby rząd zrobił porządek w Polregio. Ta firma, ważna, potrzebna firma musi dobrze funkcjonować, a wtedy i nasza umowa, którą zawarliśmy, będzie realizowana.
I samorząd musi dobrze funkcjonować wojewódzki.
Elżbieta Płonka, Prawo i Sprawiedliwość, Mirosław Marcinkiewicz, Platforma Obywatelska. Bardzo dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję. Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. To był program Nasza Lubuska Polityka. Do zobaczenia.